To są takie nasze początki, gdzie jednoczyliśmy młodych artystów, młodych muzyków z Kalisza i regionu. No i w ramach takiego wspólnego działania, no to koncertowaliśmy. Wszystkie nasze występy do tej pory były bezpłatne, nieodpłatne i robiliśmy to bardziej dla własnego rozwoju, ale też dla rozwoju kultury w Kaliszu i regionie.
Czemu Informator Banana?
Informator, no bo informujemy, a Banana, bo od pierwszej klasy liceum mam pseudonim Banan.
Dzień dobry Państwu, witamy podczas kolejnego odcinka w KaliszuSięDzieje. Tym razem moim gościem jest Jakub Skowroński, jest to członek Komisji Rewizyjnej Stowarzyszenia Anima e Corpo. Witam Cię, Jakubie.
Witam, Macieju.
O, jeszcze ręki mi nikt na początku nie podał, także dobrze zaczynamy. Powiedz mi, co to znaczy Anima e Corpo?
Anima e corpo to są trzy wyrazy, jest anima e corpo. Anima to jest dusza, e no to wiadomo i, i corpo to jest ciało.
Mhm. E, czyli to oznacza, że działacie zarówno na rzecz...
W rozwoju duchowym, jak i cielesnym, tak może nazwijmy.
No okej. Okej. I kojarzycie się z jakimiś tam, mówiłeś, z jakimiś barwami, kolorystyką, tak?
Tak, kolor przewodni naszego stowarzyszenia to jest fioletowy,
Kto by pomyślał?
ale w odcieniu lawendowym.
No to pasuje. Jak najbardziej myślę, że rozmawiam z odpowiednią osobą, dlatego zapytam o to, przede wszystkim to, z czego kojarzę Anima e Corpo, obserwując Was tutaj na Facebooku, w, też w innych social mediach, to jest to, że Wy działacie w takich dziedzinach muzyki, czyli Wy podejmujecie projekty właśnie muzyczne. Co robicie?
Znaczy nie, nie tylko muzyczne, bo my poza występami artystycznymi
Ale to przejdziemy do tego, co nie tylko, ale co robicie w ramach muzycznych działań?
prowadzimy warsztaty wokalne, prowadzimy zajęcia gry na keyboardzie, gitarze, pianinie.
A są dla dzieci zajęcia, czy?
Są dla dzieci, młodzieży, dorosłych i wspieramy rozwój artystyczno-kulturalny nie tylko tych osób, ale też osób z niepełnosprawnościami.
Mhm. A mniej więcej ile osób gdzieś tak Wy obejmujecie swoją pieczą, jeśli chodzi o stowarzyszenie?
Na to pytanie nie dam rady Ci odpowiedzieć, bo osobiście nie znam chyba wszystkich.
Mhm.
To już zostaje w kwestii zarządu.
Ale to są dziesiątki pewnie, pewnie osób.
Może być coś koło tego, tym bardziej, że jak mamy koncerty w wakacje, no to też wszystkich nie, nie zbierzemy, no bo wiadomo, że okres wakacyjny, jak są koncerty, no to jeden, jedna osoba jest załóżmy w pracy, druga jest na jakimś wyjeździe, trzecia w szkole.
Mhm. Mhm.
Także nigdy nie jesteśmy w stanie zebrać wszystkich razem na występie.
Mhm. A, a czym się zajmuje Jakub Skowroński w tym stowarzyszeniu?
Yy, Więc tak, od dwóch miesięcy zasiadam w komisji rewizyjnej i jestem odpowiedzialny za promocję stowarzyszenia.
Mhm. Mhm. W ramach tak zwanego informatora Banana. Widzę, że takie, takie odcinki się pojawiają.
To też.
Czemu informator Banana?
Informator, no bo informujemy, a Banana, bo od pierwszej klasy liceum mam pseudonim Banan.
Mhm. No i tam jakby różne ciekawe historie się pojawiają, nie tylko te, tego, co robicie, ale też takie mm, jakby okoliczności twojego życia czasami się też zdarzają, prawda?
No czasami, czasami się zdarzy, no bo żeby przekazać załóżmy jakąś ważniejszą informację, no to trzeba też od drugiej strony, żeby też to pokazać, jak to wygląda z naszej perspektywy.
Mhm. Mhm. Z tego, co czytałem, to wy działacie bezpłatnie, czyli te wasze działania, które są prowadzone na rzecz dzieci, ale też dorosłych, z tego co mówiłeś, są całkowicie bezpłatne.
Bezpłatnie. Tak. Całkowicie bezpłatne. Yy, No, przykładowo bezpłatne diagnozy logopedyczne, warsztaty wokalne i nie tylko. Yy, Prowadzimy zajęcia dla osób uzdolnionych muzycznie, typu te zajęcia wokalne, gry na keyboardzie, gitarze, pianinie. Do tego wszystkiego koncerty. No, wszystkie nasze występy do tej pory były bezpłatne, nieodpłatne i robiliśmy to bardziej dla własnego rozwoju, ale też dla rozwoju kultury w Kaliszu i regionie.
Mhm. A powiedz mi, bo jakby stowarzyszenie działa od mniej więcej, zaczynało od pubu Beka pod Muzami.
dwunastu lat. Tak.
To jest jakby taka geneza działań stowarzyszenia.
To są takie nasze początki, gdzie y, jednoczyliśmy młodych artystów, młodych y, muzyków y, z Kalisza i regionu. No i w ramach takiego wspólnego działania, no to koncertowaliśmy w pubie Barkę, pod Muzami i nie tylko.
Mhm.
I z tego i Beka.
Beka. Nie barka, tylko beka.
<laughs> Beka, Beka.
<laughs> Dosłownie.
<laughs> Czasami tak. Ale wracając, i za tamtych czasów i w sumie na początku rozwoju tego, tej całej e, duszy artystycznej w Kaliszu, koncerty wyglądały tak, że na scenie mieliśmy dwie perkusje z ośmiu gitarzystów, dziesięciu wokalistów, pięć gitar basowych.
Mhm. Imponujące. A teraz też takie duże koncerty się zdarzają, czy raczej działacie w mniejszym, w mniejszej skali?
Znaczy teraz działamy w mniejszym gronie, z tego względu, że opieramy się głównie na wokalistach i na y, klawiszowcach.
Mhm.
No i czasami też weźmiemy gitarzystów, żeby też mogli się zmierzyć ze sceną.
Mhm. A powiedz mi, jakie planujecie przyszłe działania? Co planuje robić Stowarzyszenie Anima e Corpo?
W, planujemy, no planujemy, tworzymy scenariusz całego koncertu, który odbędzie się w Komoda Club Residence na ulicy Niecałej.
Mhm. Mhm.
Do tego często występujemy w kafelku w Kaliszu na ulicy Kazimierzowskiej. Do tego wychodzimy już poza Kalisz, żeby też łamać barierę odległości.
Mhm.
I w wakacje mieliśmy możliwość i przyjemność wystąpić w Irish Pubie w Ostrowie Wielkopolskim.
Mhm.
Do tego te słowa mi brakuje.
Mhm. No proszę. <laughs> Co jeszcze robicie? Bo, bo, bo robicie jakby, jak rozumiem, koncerty w tych, w tych pubach i różnych, powiedzmy, knajpach, czyli jest Komoda, jest Kafelek, był Irish Pub, czyli to są te działania tak typowo związane z muzyką, z tymi koncertami, które, które wy organizujecie.
I na... Tak. Tak. Tak.
Ale mówię, że też inne.
Prowadzimy warsztaty muzyczne, ale nie o tym chciałem teraz powiedzieć. Chciałem powiedzieć o tym, że prowadzimy, znaczy teraz mamy taką jedną akcję, na której się skupiamy.
Mhm. Mhm.
Akcja jest dla głównie dzieci, bo mamy na celu walczyć z dysleksją i z problemami szkolnymi. Poza tymi naszymi wszystkimi koncertami, występami działamy też profilaktycznie i terapeutycznie.
Mhm.
I mamy tu właśnie na celu tą akcję działania z dysleksją i walką z problemami szkolnymi.
Mhm. Mhm. I to jest tak, że jakieś zapisy na to, na to trwają, czy wy...
Trwają cały czas. Numer telefonu jest podany na każdym plakacie naszego stowarzyszenia.
Mhm. Jaki jest numer telefonu? To jest twój numer telefonu, żeby się zgłosić?
Nie jest mój numer telefonu.
<laughs>
Numer jest bezpośrednio do dyrekcji naszego stowarzyszenia.
Mhm. Okej, czyli jak rozumiem na fanpage'u Stowarzyszenia Anima e Corpo spokojnie takie informacje będą.
Tak.
W porządku. Przypominam, że ta rozmowa odbyła się dzięki temu, że ugościły nas, ugościła nas pierogarnia Stary Młyn, która znajduje się przy kaliskim ratuszu na głównym rynku. Ja pamiętam, że jeszcze parę odcinków wcześniej, parę miesięcy temu mówiłem, no, że już kończonym powoli tym głównym rynku, który zaraz będzie wyremontowany. Cały czas nie jest, natomiast mamy nadzieję, że jak najszybciej się to stanie. Także dziękujemy pięknie pierogarni Stary Młyn. No i cóż, zachęcam Was do tego, żeby zostawiać łapkę w górę, subskrybować nasz kanał, a także skorzystać tutaj z informacji, które podaje Stowarzyszenie Anima e Corpo, szczególnie Informator Banana. Moim gościem był właśnie Banan, czyli Jakub, Jakub Skowroński. Także Jakubie, bardzo serdecznie Ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
O, i też ręka, ręka na koniec, także bardzo sympatycznie. Dzięki wielkie, do zobaczenia.